Mili Państwo, Pani Wójt Gminy Zbójno, Katarzyna Kukielska, jak co roku przyjmuje tutaj cały peleton kolarzy, co najmniej z województwa kujawsko-pomorskiego. Skąd się wzięła Pani ta pasja do kolarzy, do sportu? Bo Pani jest uśmiechnięta, radosna, nie siedzi tylko w gabinecie, cały czas jest na trasie, cały czas jest z wszystkimi, z kibicami, z zawodnikami, z organizatorami, jest jednym z organizatorów, to prawda?
Tak, to prawda. Dzień dobry. Z tej strony Katarzyna Kukielska, wójt gminy Zbójno. Funkcję tą sprawuję już trzecią kadencję, 11. rok. Skąd się wzięła u mnie ta pasja? Pasja ta wzięła się stąd, że ja, mieszkająca w miejscowości Działyń, właśnie w gminie Zbójno, w tej gminie, skąd pochodzi Michał Kwiatkowski, nasz mistrz świata, nasza duma, gdzie chodził do szkoły również Michał Kwiatkowski, gdzie również mieszka jego pierwszy trener, pan Wiesław Młodziankiewicz, który znalazł mnie również, który przyszedł do mnie i zaraził mnie pasją kolarstwa, że tutaj właśnie w tej gminie, skąd pochodzi Michał Kwiatkowski, można by znaleźć jeszcze wielu mistrzów Polski i świata.
To znaczy, ja powiem szczerze, że UKS, który tu jest przy tej szkole, zespole szkół, jest znany już w kraju, bo oprócz Michała Kwiatkowskiego pojawia się wiele fantastycznych nazwisk i dziewczyn, i chłopaków, którzy odnoszą już po prostu naprawdę istotne sukcesy. Widać wyraźnie, że to musi być niebywale profesjonalna praca, pasja, no i systematyczność. Chyba to rozumiem, że gospodarz tej gminy stwarza takie warunki.
Tak, dokładnie 10 lat temu, w tym roku odbędzie się impreza pod koniec roku z okazji dziesięciolecia istnienia naszej szkółki, którą nazwaliśmy Cyklista Zbójno. Od 10 lat ta szkółka ma siedzibę właśnie w Zbójnie. Wcześniejsza szkółka, gdzie pan Wiesław Młodziankiewicz również ją prowadził, miała siedzibę w Działyniu. Stwierdziliśmy razem w 2015 roku, że będzie miała siedzibę tutaj w tej szkole, ponieważ są to lepsze warunki, jest to większa miejscowość, będą to lepsze warunki do pracy, jest wielki orlik, jest również wielkie boisko, jest bieżnia. Tutaj będą lepsze warunki również drogowe. I od 10 lat ta szkółka ma właśnie siedzibę w Zbójnie w szkole podstawowej.
Bo jechałem dzisiaj, miałem przyjemność jechać w jednym z wozów technicznych. To są piękne drogi. No fantastycznie wyasfaltowane nowe drogi, aż jest z punktu widzenia, wiadomo, mieszkańców jest to idealna sprawa, ale również fantastyczna z punktu widzenia sportu kolarskiego. Czy Pani ma w planie jeszcze dalszą rozbudowę dróg? Bo to pewnie ludzi interesuje.
Oczywiście cały czas, jeśli chodzi o drogi, rozwijamy tą infrastrukturę drogową. Tutaj, gdzie jesteśmy, jest droga wojewódzka, ale również tu, gdzie jest wyścig kolarski, są drogi powiatowe, są drogi gminne. Jeśli chodzi o drogi wojewódzkie, one się cały czas rozbudowywują. W ciągu najbliższych kilku lat również droga wojewódzka numer 559 ma być rozbudowywana i 554. Także drogi gminne cały czas systematycznie co roku są rozbudowywane i również drogi powiatowe.
Czy w przyszłym roku Możemy liczyć również na Pani gościnność i zaproszenie do organizacji takiego wyścigu, bo człowiek, pomimo że jest zimno, chłodno po prostu na dworzu, a tu patrzymy, pachnąca zupa, pachnące różne inne potrawy, akcje jakieś charytatywne. Także to nie jest tylko sam sport, ale również cały proces wychowawczy, jak widzę, stawiacie na szeroki wymiar działalności sportu.
Tak. Tak, bardzo się cieszymy, że już po raz 9. możemy ten wyścig organizować. Zawsze ten wyścig organizujemy co roku, są tutaj Państwo zawsze mile widziani, w kolejnym roku również się on odbędzie. Stąd się narodziły takie gwiazdy jak Eliza Rabarzyńska w ciągu tych 10 lat, jak Daria Ostrycharz, jak Basia Ersteniuk, jak teraz Kamila Zielińska. Wiele fajnych dziewczyn osiągnęło wiele sukcesów i myślę, że narodzą się kolejne gwiazdy.
Powiem szczerze, że jeżeli Pani wymieniła nazwiska sportowców, a nie musi tego znać jako wójt, to jest Pani prawdziwy kibic kolarski i sportowy oczywiście. Także gratuluję takiej postawy. Oby tak było w innych gminach. Świat sportu na takie osoby czeka, chce współpracować i tam można rozwijać się do tworzenia wielkich naprawdę imprez i cały proces wychowawczy ludzi, bo to też o to chodzi, żeby wychowywać. I jak tu całe rzesze jest sportowców i wyrośnie jeden Michał Kwiatkowski czy Rabarzyńska w cudzysłowie na arenie międzynarodowej, ale cała rzesza fantastycznych ludzi, kibiców, współpracujących są, rewelacyjny klimat tu Pani tworzy.
Bardzo dziękuję. To jest wspólna praca przede wszystkim najpierw trenera, pana Wiesława Młodziankiewicza, który, powiem nieskromnie, jest ojcem tego sukcesu, bo naprawdę to jest pasjonat, to jest społecznik, który nie traktuje tego trenowania tylko jako pracę, ale jako swoje życie. Ja widzę, jak on w soboty, w niedzielę, o różnych porach, o różnych pogodach wyjeżdża z tymi dziećmi. Widzę nawet z okna, jak je trenuje. To jest wielka pasja i wielkie zaangażowanie. Rodzice oczywiście muszą pomagać, bo bez rodziców tej pasji by nie było. No i sami uczestnicy i zaciętość, zaangażowanie z wszystkich szkół z naszej gminy.
Fantastyczna sprawa. Dziękuję, że podzieliliśmy się tą pasją, Pani się podzieliła tą pasją. Cieszymy się, że tak jest. Ja również, jeżeli będę miał możliwość, to za rok chętnie tutaj przyjadę.
Zapraszam.
Bardziej doskonały w różnych na pewnie sferach działalności i jak oczywiście będę coś też mógł wnieść, czy wielu innych ludzi, chcę z Wami współpracować dzięki takiemu klimatowi.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję również. No co, idziemy oglądać wyścig.
Oczywiście, dziękuję i zapraszam.
Dziękuję Pani bardzo. Do widzenia.
Dziękuję, do widzenia.